Otrzymali Państwo nagrodę za innowacyjny produkt rolniczy. Co takiego ciekawego udało się Państwu wprowadzić na rynek?
Udało nam się wprowadzić do oferty dodatków żywieniowych produkt, którym jest bardzo innowacyjne połączenie bakterii kwasu mlekowego, czyli tak zwanych probiotyków, z wyciągami z trzech ziół: ślazu, szałwi i mięty. Jest to produkt opracowany przez szwajcarsko-austriacką firmę Valibiotics. No i w tym roku dzięki współpracy, którą z tą firmą kontynuujemy już od 10 blisko lat, od dekady, zdecydowaliśmy się na wprowadzenie tego produktu do oferty u nas w Polsce, ponieważ tam za Alpami, <laughs> można powiedzieć, ten produkt znalazł swoje miejsce na rynku. Póki co produkujemy go w Austrii, ale pracujemy nad tym, żebyśmy mogli wytwarzać ten produkt tutaj lokalnie.
Powiedział Pan na scenie, że to jest sposób na to, by krowa poczuła się jak na alpejskiej łące. To jest pewna metafora. A co tak naprawdę daje nam fizycznie stosowanie takiego produktu?
No cóż, oprócz bakterii probiotycznych, które poprawiają pracę całego układu trawiennego, uzyskujemy możliwość, czy smakowitość paszy dzięki temu dodatkowi wzrasta, przez co zwierzęta pobierają więcej paszy. Co za tym idzie, czy jeśli chodzi o produkcję mleka, czy o przyrosty masy w tuczu trzody, czy drobiu, one po prostu wzrastają. Bakterie probiotyczne mają to do siebie, że nie tolerują niektórych mikroorganizmów, sprawców chorób. Mówi się tutaj o grzybach z rodziny Fusarium, Verticillium, wszelakie pleśnie, etc., etc. Produkt w branży rolnej znany już od dekad, używany tak naprawdę do detoksykacji ziarna właśnie, które porażone było grzybami z rodziny Fusarium, zawierało przez to mykotoksyny. Używanie ich w ten sposób zapobiegawczo powoduje to, że cały dobrostan stada wzrasta, a zwierzęta czują się lepiej. Dodatek ziół. Tutaj <laughs> wracamy chyba do korzeni, tak na dobrą sprawę, bo nasze babcie doskonale znają te trzy zioła. Jakie herbatki pijemy, jak coś nam leży na żołądku? Zazwyczaj jest to mięta albo szałwia. No i ślaz, a więc też wykorzystujemy połączenie tych wyciągów z ziół z bakteriami probiotycznymi, oferując takie, a nie inne możliwości, rozszerzając portfolio, rozszerzając czy wzbogacając ofertę dodatków paszowych dla producentów bydła mlecznego, czy mięsnego, czy drobiu.